Witam serdecznie. Podczas dzisiejszego tutorialu pokażę sposób tworzenia listwy przypodłogowej. Skorzystam z pliku utworzonego na potrzeby drugiego tutorialu, podczas którego omawiałam tworzenie ścian. Do utworzenia listwy posłużę się funkcją za mną. W pierwszym kroku utworzę przekrój listwy przypodłogowej. Otwieram zdjęcie z pulpitu, aby obejrzeć wybrany rodzaj listwy. Ta strona będzie widocznym elementem, natomiast prawa strona będzie przylegała do ściany. Aby ułatwić sobie chwytanie przekroju od strony ściany, utworzę kąt prosty, ponieważ ten element nie będzie widoczny na wizualizacji. Wracam do okna projektu. Wybieram narzędzie prostopadłościan i rysuję bryłę. Następnie przeciągam zdjęcie przekroju listwy na prostopadłościan. Kolejno edytuj teksturę i klikam na powierzchni zdjęcia. Dopasuj teksturę. Dalej wybieram Start, łamana. Teraz obrysowuję przekrój listwy, pamiętając o utworzeniu kąta ostrego w miejscach wymagających zaokrąglenia.
Po narysowaniu przekroju klikam w plusik i zaokrąglam każdy punkt, który tego wymaga. Promień zaokrąglenia wybrany przy pierwszym punkcie jest zapamiętywany. Jeżeli chcielibyśmy zmienić ten promień, to należy kliknąć Escape i kolejny raz plusik.
Usuwam prostopadłościan. Zaznaczam utworzony przekrój i nakładam na niego obszar, aby upewnić się, że wszystkie punkty są w jednej płaszczyźnie. Następnie skaluję przekrój listwy przypodłogowej do wymiarów ze zdjęcia. Jeszcze raz używam łamanej, tym razem do narysowania ścieżki, po której poprowadzę przekrój, czyli wzdłuż ścian. Kolejno klikam na przekrój, wybieram funkcję za mną i dalej wskazuję najpierw punkt na przekroju, a kolejno punkt na ścieżce. Ponieważ przekrój źle ustawia się na ścieżce, to za chwileczkę obrócę go o kąt dziewięćdziesięciu stopni, tak aby był w pozycji pionowej. Przeprowadzam przekrój do momentu utworzenia całej listwy przypodłogowej. Funkcja za mną jest najczęściej wykorzystywanym narzędziem przy tworzeniu zaawansowanych elementów. Zapraszam na następny instruktaż.